Witam na moim kanale. Zapraszam wszystkich do subskrypcji. Będą się ukazywały cały czas nowe pozycje, także będzie co oglądać. No i dlaczego się dzisiaj spotykamy? Chciałem pokazać ogrzewanie. Takie prymitywne, ale dające dość sporo ciepła. Może pokażemy, co to jest. Jak widać, to są ociekacze do sztućców. Jeden jest już odpalony. Tam się świeci ładnie. Kupiłem sobie dwa. Ociekacze są po 7 zł, a miseczki do tego, jak widać, po 9 zł kupiłem. Także to nie są jakieś wielkie pieniądze. No i wiadomo, że tea-lighty trzeba do tego dokupić. Jak widać, wchodzą tam 4 sztuki. No i proszę zobaczyć, mamy około 10 stopni w tej chwili na polu. Temperatura. Ten jeden odpalony, no to aż go czuć, że jest bardzo ciepły. Powiem tak, w tej budzie, której tutaj stoi przede mną, no ona jest mała, 2 na 2, o, jest ciemno, nie widać za bardzo. Nieważne, w każdym bądź razie jak jest zimno, to można tymi właśnie <laughs> tymi sprzętami dość dobrze zagrzać. Nie jest to jakaś straszna różnica, bo wiadoma sprawa, to nie jest jakieś ogrzewanie, ale spróbujemy to położyć tutaj. Zobaczymy, co się będzie działo. No jak widać, temperatura już rośnie. No ja aż czuję tutaj ciepło u góry. Jest to naprawdę wydajny temat. No już mamy z 10-15 stopni. W każdym bądź razie, jak ja to włożyłem do swojej altaneczki małej, to w ciągu półtorej godziny 6 stopni mi potrafiło dogrzać. No i już do 20 prawie dochodzimy. Tu się ładnie palą te tea-lightciki. To jest takie dodatkowe grzanie. No, tak jak mówię, nie mam tu gazu, nie mam prądu, więc nie ma tu czym grzać. A nieraz chcemy sobie grillka czy coś urządzić w zimie, no to sobie trzeba czymś tu podgrzać, żeby fajnie się właśnie w tej altaneczce, żeby było ciepło. <clears throat> Niekoniecznie tym, no bo tym to będzie troszkę słabo, ale dodatkowo, tak jak mówię, dodatkowo tutaj jeszcze coś mamy do podogrzania. Będzie kolejny odcinek z tego, pokażę wszystko, także zapraszam. Jak widać, już jest ponad 20 stopni.
No tak jak mówię, no bardzo ciepłe to jest. Ja tu czuję, jak trzymam sobie tutaj sprzęt, no to czuję po rękach, że to bardzo grzeje. No powiem tak, że no nie dotknąłby się tej miski, bo by zaraz sparzyło. W każdym razie dobrze to grzeje. Jak dwa się odpali w takiej małej altaneczce, mówię 2 na 2 i do góry też jest 2, więc to jest nieduże. Jest ocieplone od środka styropian. Jak widać, tu też mam ocieplone. Proszę bardzo, styropian jest tutaj. Styropianik tutaj dałem szósteczkę na zewnątrz, a w środku jest jeszcze piątka. Także naprawdę grzeje to, naprawdę nie trzeba dużo ciepła, żeby tutaj zagrzać. No i proszę, mamy tutaj nasz sprzęcik. No nie chcę się ustabilizować. O, mamy. No dosyć dobrze grzeje, tak jak mówię, to daje naprawdę fajnego kopa. Może na tyle. Tak jak mówię, 4 tilajciki tu wchodzą, po 7 zł sztuka. Taki ociekacz, nie są duże pieniądze, a po 9 zł miseczki, więc cały zestaw wcale nie jest drogi i grzeje dość przyjemnie. <clears throat> Zapraszam do subskrypcji, pozdrawiam wszystkich. No i na tym kończę.